Świadkowie przekazują aktywistycznej irańskiej organizacji informacyjnej HRA-News, że Anita Khordmand została zamordowana przez swojego męża we wtorek, 2 sierpnia 2022 roku, w pobliżu Azadshahr, w prowincji Golestān, w Iranie. W procesie pomagały mu podobno 3 inne osoby. Matka 5-letniego syna podobno wyjechała do domu ojca około miesiąca temu z zamiarem rozwodu z mężem. Miejscowy świadek stwierdził, że w noc morderstwa planowała udać się na wesele z członkami rodziny. Tego wieczoru Anita powiedziała, że zostawi swoje dziecko z mężem i przyjdzie na uroczystość. Podejrzani zostali aresztowani przez policję. Morderstwo jest uważane za zabójstwo honorowe, a kara za nie jest w Iranie bardzo niska, ponieważ ich prawo opiera się na prawie szariatu i nie jest zgodne z międzynarodowymi przepisami i regulacjami. Dziękujemy za obejrzenie tego filmu i pomoc w budowaniu dużej bazy danych historii o zabójstwach honorowych. Prosimy o subskrypcję naszego kanału Zabójstwo Honorowe.